Co zrobić w sytuacji, kiedy jesteś zestresowany, zestresowana i masz dokładnie 3 minuty na to, aby pozbyć się stresu? Zauważ, że już sam fakt, że masz 3 minuty tylko i wyłącznie może być stresujący, prawda? Spokojnie, nie musisz przyjmować pozycji ciała, która jest niewygodna, ale usiądź wygodnie na krześle, na którym siedzisz. Uwaga, uwaga, następnie zacznij od swojego brzucha i faktycznie może Ci się to przydać do tańca brzucha. Ale najważniejsze, połóż dłonie, jedną na wysokości pępka, a drugą na wysokości klatki piersiowej. Wykonaj 10 wdechów i wydechów, wykonując oddychanie przeponowe, a następnie wykonaj 20 wdechów i wydechów przeponowo, licząc do 4 przy wdechu i do 6 przy wydechu. Zobaczysz, że przeniesiesz się do zupełnie innej rzeczywistości. To nie czas pracy, a to, co osiągasz w czasie pracy, jest najważniejsze, więc postaraj się, aby jakość twojej obecności i koncentracji nie była przytłoczona napięciem i stresem, bo to się po prostu nie opłaca.